Cześć, witajcie, z tej strony Ango, jest dzisiaj ze mną!
Hamachi.
Gdzie on jest? Kurna, nie widzę go, żal. A, tam.
Jestem w swojej chacie.
O, tam jest. A, no i cześć. Dobra, dzisiaj uderzamy na kopalnię! Je, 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 je. Tak. Ua. Idziemy! Jep, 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 jep. Jep, jep. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Tak. Dobra, mogę iść. Jestem gotowa, ty?
Też.
O, cześć.
<laughs>
Cicho.
A to ja zrobiłem.
Idziemy, idziemy. Dzisiaj zaczynamy kopać tutaj, tak, tak, tu, tu. Chwila, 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 opcja, opcja, dźwięk. Okej, może jeszcze, dobra. Może jeszcze trochę.
Nie wiem.
Dobra, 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 ale kopiemy w ten sam sposób. Raz, dwa, trzy. Kopiemy trzy w dół. Raz.
Ale co?
Czy stój, jak ty to kopiesz? Raz, dwa, trzy. No jest, dobra. I tutaj kopiesz tak, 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 tak. I znowu zakręcasz. Takie schody w dół.
To akurat wiem, ale ja skręcam w którą stronę? W prawo czy w lewo?
A w którą chcesz? Może raz tak, raz tak.
W prawo.
Nie, będzie kijowo. La, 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 la. Ja będę stawiać pochodnia. Bo tu już widzę, że jest położona tutaj. Albo nie, dobra, fakt, dobra, będzie. A, tu na schodach. A tu nie trzeba, bo jest jasno.
Gdzie?
A czekaj, bo jeszcze nie wiem. Na pierwszych, dobra. Czyli pierwsze są tu. Dobra, na drugi będę kładł, będzie fajnie. I jak ty to znowu kopiesz? I teraz znowu w prawo, nie? I wiesz, o co chodzi.
No oj. Nie, tak, dobrze. O tak. Raz w tą, raz w tą to będzie.
Raz w tą, raz w tą. Kopiesz w końcu? Źle. Tutaj tak, jedno tu.
Wow, coś się pokitrało. Mi trochę.
Co ty robisz?
No kopię.
Spoko.
Czemu kopiesz w dół?
No bo schody.
No nie, jeszcze nie schody. Jeszcze nie schody.
Tak. Jak nie schody? Jak tak mamy robić?
Tu teraz dopiero schody. Nie ogarniesz sobie w ogóle kopalnię, czy nie? I tu dopiero kopiesz schody.
Spoko. Ej, ale no nie wpieprzaj mi się do kopania, tylko... No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja tu kopię.
No dobra, no to se kop.
Ej, to było moje pochodnie.
Źle ustawiasz pochodnie. Kopisz po prostu 3 na 2. 3 na 2. Oj, tutaj nie ma pochodni, sorry. Ups, gravel. Czekaj, raz, czekaj, ja tam to liczyłem, poczekaj.
Teraz zakręt, teraz zakręt.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I w lewo?
Nie, teraz w prawo, a nie, robię.
Dobra, kop ciągle w lewo. Te schody ciągle mają iść w lewo. Czekaj, ja muszę zobaczyć, jak to w ogóle wygląda ta kopalnia. Idziesz tak, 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 tak. Tak, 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 dobrze. O, dobrze, dobrze. Pochodniami ja się zajmuję, man.
I teraz mam ciemno jak w dupie. Teraz mam jasno jak w dupie.
W dupie nie jest jasno.
Cicho.
Teraz jest ciemno. Czekaj, bo tu już coś źle poszło. A, no chyba, że tak. Raz, dwa, trzy. Dobra, już nie ogarniam tych schodów.
Co? Zobacz, jak spieprzyłem.
Jasno! Teraz jest dobrze.
Zobacz.
O, pięknie.
Ej, zobacz, jak spieprzyłem. Wiesz, czemu spieprzyłem? Bo zobaczyłem jezioro.
Ten ma żelazo! Ten ma żelazo! Ja się gubię, ja się gubię, ja się gubię. X-raya ma pewnie.
Żelazo zobaczyłem. Co ty robisz?
Kopię.
Ej, tu jeszcze nie ma schodów, czy ty tego nie rozumiesz?
O!
Czekaj, bo ja tu rozwalam łopatą moją. Odsuń się. Moja prołopata. Okej. Posuń się.
Dobra, nic nie widzę.
I tutaj teraz.
A, to jest, nie wiem, kurde, znowu. No i weź tu zapal światło.
Zaraz, to se zapalę, ja później to rozwalę. Zaraz ci zapalę.
Dobra, już możesz pozwalać, bo już jest gdzie postawić. Ale mam sposób kopania. Taki dziwny. A wiesz, że ja takiego jednego gostka zrobiłem w taki dziwny...
Rozwalasz 4 do góry teraz.
Ja taki dziwny, chamski sposób.
Ej, a dobra.
Taki chamski sposób zrobiłem gostka.
O, tu jest żelazo, jaki żal.
Nie zauważyłem. Na swoją korzyść.
Jej. Raz, 2, 3, 4, 5. Good, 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 good. Raz, 2, 3, 4. Dobrze kopiesz, eno, eno. Co się stało? Ja idę po ten, sobie zrobić nowy kilof.
O to mi też możesz.
Okej. I przy okazji zrobię trochę schodów.
O, no, przydadzą się. O, jak sweet! Cave, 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 cave.
Czekaj, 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 czekaj. Robię schody, robię schody, robię sobie schody.
Ja pieprzę, ile trzeba się nachodzić.
O kurde, ale jestem głupi.
Co?
<laughs>
Drewniane schody.
Nie zrobiłem tych. Nie zrobiłem kilofów, a zrobiłem schody.
Ja pieprzę, mi się kończy. Czekaj, dam ci kamień. Masz kamień.
Czekaj, tutaj nie może być schodów. Kamień, o, kamień, kamień, kamień. Dobra, dobra, idziesz, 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 idziesz.
Dobra, na razie się sobie patrzę, co robię.
No idź. No idź tam! Idź kopać. Co mnie bije?
To już nie, może głód.
Głód mam pełny.
O, creepuś! Okej. No tu mam cave'a jednego.
Kurde. Powtarzasz się.
Ale nie spamię. Chcesz więcej? I kamienia?
No, możesz dać. Okej, zrobię więcej kilofów.
Dobra, ale mi się na razie kilof nie przyda. Tylko przyda mi się jedzenie trochę. Uczta. Ukradłeś mi?
Nie, ja miałem tego mnóstwo.
Ej, dobra, ale uważaj tu, o tutaj. Tutaj do zejścia. Nie, jeszcze nie tutaj. O, teraz uważaj do zejścia.
Cześć, Enderman. Trzeba tam zejść, no co?
No wiem, ale masz miecz?
Tak.
To jedziemy! Uważaj, bo tu widziałem creeper.
Nie patrz na oczy. O, jest perła, je. Au.
Co? Creepuś!
Uciekaj. Uciekaj! Co to jest?
Ej, to nie...
A to jest zombie. Jezu, ma taki dziwny teksturę. O, uważaj, kolejny!
Broń mnie, ja kopię żelazo.
Kolejny! Nic się nie stało. Nic, nic się nie stało. Nie, nic, nic, nic.
Dobra.
Oh man, schodzimy. Ech. Jak coś kolejne żelazo moje. A jest moje. Pierwszy. O, słyszę nietoperze.
Bo są.
No, to słyszę, no, mówię.
Ja włączę się.
O kurde, prawie nie, myślałem, że mnie atakuje. Jezus.
Dobra, tu, gdzie są pochodnie, co ja byłem i tu nic nie ma.
Żelazo jest. Tfu, węgiel.
Dobra, mam następnego creepusia.
I tak się wszystko.
Gin! Wybuchnij może. Creeper tańczy.
Ej, a wiesz, że my schody budujemy, a nie ten. Będziemy budować schody, a nie ten. Chwila, muszę coś zobaczyć. Opcja, ustawienia graficzne. No i teraz pewnie wszystko widzicie lepiej.
A bo my to nagrywamy.
No, my nagrywamy.
A ja zabrałem żelazo, jak sweet.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Kopię węgiel i budujemy schody.
O, lawa.
O, żelazo. Ej, dobra, jak myślisz, trzeba będzie się już żegnać?
No, szkoda.
A masz jakiś pomysł na nazwę serii?
No nie wiem, może... Nie, przygody Minecraft to słabe. Może...
Przynajmniej już zajęta, taka, no nie zajęta.
No. Tak.
Dobra, chodź się pożegnamy przy naszych schodach. Czyli <laughs> tu.
Przygoda... Ej, przygoda dwóch przyjacielów grających w Minecraft.
Nie. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź.
Nie bij mnie.
Dobrze, już się <laughs> nie.
<laughs> Z ręki uderzyłem.
Ups, screenshot to zrobiłem, dobra. No to cześć, żegnajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć.
La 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 la.